Mamy wyłączenie kontroli atrakcji, trakcji. Dzień dobry. Dzisiaj z nami jest nowa Tenera na 25 rok, która ma prawie wszystko, czego potrzeba. Jeśli chodzi o różnicę między modelem wcześniejszym a tym, nowy korek paliwa, który jest no, taki standardowy, jak powinien być chyba od zawsze w Tenerze, a nie ten taki korek, który przypominał korek paliwa od malucha, który wyciągaliśmy i trzymaliśmy w ręce. Tutaj mamy normalny, fajny korek na zawiasie i nie musimy szukać miejsca na niego na stacji. Druga rzecz bardzo ważna, to pojawiły się tryby jazdy, a to dlatego, że pojawiła się elektroniczna przepustnica. Przepustnica sterowana elektronicznie. Tutaj nie ma już linki. Mamy tylko potencjometr. Przy przepustnicy mamy silnik, który przepustnicą po prostu steruje. Cóż jeszcze nowego jest? Na pewno nowe są te manipulatory tutaj. Tutaj nie mamy tego kółka, które było wcześniej, tylko mamy przycisk od trybu jazdy. Nowy wyświetlacz. Możemy sobie na wyświetlaczu zmieniać pomiędzy dwoma opcjami. No ale jak? O. Okej, musimy się zatrzymać chyba. Okej, coś tam zamuliło. Tu mamy jeden. Tu mamy drugi. Także możemy zmieniać sobie wygląd naszych instrumentów w ten sposób.
Nie wiem, który Wam się bardziej podoba. Mi się chyba podoba bardziej tamten ze wskazówką. Ok. Mamy też ustawienia, pogodę może nam wyświetlać, muzykę, nawigację, telefon i tak dalej. Ja tego nie będę podłączał. Mamy też tryby jazdy tutaj. Mamy Explore i Sport. Jest spora różnica między tym trybem Explore a trybem Sport, jeśli chodzi o nie o moc nawet, tylko o to, jak czuła jest manetka gazu. Od razu agresywnie otwiera przepustnicę, natomiast na tym trybie Explore jest taki jest może nie ma opóźnienia, ale jest to tak wygładzone fajnie, że jak sobie po prostu jedziemy na luzie, to znaczy na luzie, na chillu, jak sobie jedziemy, to nie szarpie nas tak aż bardzo na tym trybie. Mamy wyłączenie ABS-u i mamy wyłączenie kontroli atrakcji, trakcji. No i to tyle, jeśli chodzi o bajery. A, no tak, i jeszcze mamy kierunkowskaz nowy. I ma on dwa tryby. Jeden jest taki, że jak delikatnie go dotkniemy, to świeci się 3 albo 4 razy kierunek i sam przerywa, a jak naciśniemy go mocniej, no to jest włączony na stałe. I żeby anulować, czy tam wyłączyć ten kierunkowskaz, klikamy w tym samym kierunku jeszcze raz. Proste. Tu mamy długie, tu mamy migawkę, a tutaj mamy włączenie długich na stałe. Awaryjne i T-tok. Nowa jest pokrywa sprzęgła, jest bardziej schowana w stronę motocykla i po prostu nie przeszkadza tutaj, jeśli chodzi o buta offroadowego. I co? I zawieszenie. Teraz jest w pełni regulowane. W pełni regulowane i z przodu, i z tyłu, więc mamy tutaj już w zasadzie no, pełną opcję, jeśli chodzi o o zawieszenie. Bardzo zwrotne to jest, mimo że to nie jest najmniejszy motocykl, nie? Z podanych informacji też wynika, że bak jest troszkę niżej, troszkę przesunięty w dół i ta masa jest trochę rozłożona bardziej w kierunku frontu motocykla. Siedzenie jest jednoczęściowe, długie, w miarę fajne, płaskie, trochę twarde, ale tak szczerze mówiąc, to, że ono jest wypłaszczone, to można sobie fajną pozycję znaleźć, mieszać troszeczkę tą pozycją, można się przesunąć do przodu, do tyłu, jest naprawdę fajnie. Właśnie sama pozycja jest bardzo neutralna, taka nie wymusza na nas nic. No i właśnie daje nam opcję, żeby się trochę poprzesuwać do przodu, do tyłu. Kierownica jest na takiej odpowiedniej wysokości, ani za nisko, ani za wysoko. Jest ok. Zmiany były też podobno w skrzyni biegów, ale tutaj nie znam szczegółów, szczerze mówiąc, więc nie będę się wypowiadał. No, mogę powiedzieć, jak czuć skrzynię. Wszystko w porządku. Zmieniła się lampa z przodu, to będziecie widzieć na przebitkach. Zmieniły się też plastiki i tak dalej, owiewki trochę. Ta szyba też się zmieniła. Natomiast jeśli chodzi o wysokość, no to ja mam pecha chyba, ale no jest albo za nisko, albo za wysoko dla mnie. Chociaż jakby miała być wyżej, no to by pewnie zasłaniała więcej. Te kierunki, powiem wam, że ciężko wyczuć trochę, bo o ile ten jeszcze w lewo jestem w stanie delikatnie nacisnąć, żeby kliknął te 4 razy tylko, to ten muszę się bardzo postarać, żeby nie wrzucić tego stałego trybu. Ciekawe, czy się sam wyłączy po jakimś czasie.
No, sam się wyłącza po jakimś tam albo dystansie, albo czasie, nie wiem. Tu mamy USB, tu możemy wyłączyć. Możemy? Chyba przy zatrzymaniu się możemy. Tak jest. Także to zrobili super. Jak jesteśmy zatrzymani, to wystarczy, że przytrzymujemy ten przycisk dedykowany do wyłączenia ABS-u i kontroli trakcji też. Czyli mamy pełny off-road power. No, oczywiście mamy... No nie, z przodu jest włączony. Czyli tak, ten guzik wyłącza tylny ABS i kontrolę trakcji, jak go przytrzymamy. I wystarczy, że go raz wciśniemy i mamy tryb drogowy, let's say. Zawieszenie. Trzeba zwrócić uwagę na to, że to nie jest już takie zawieszenie miękkie, bardzo. Wybiera nierówności tak troszeczkę na ostro. To nie jest już takie kanapowe zawieszenie, moim zdaniem. Dobra, zobaczmy sobie, jak on przyspiesza od 0 do setki, a później jak hamuje. Dobra, tu mamy sporcik. Ok. No powiem wam, że zaskoczeniem są hamulce, bo ten taki pierwsze uczucie, jak one działają, jest takie, że one są takie nie do końca ostre, nie? Natomiast jak już faktycznie chcemy hamować, czy w tej drugiej fazie takiego głębszego tam naciśnięcia tej dźwigni, one są niesamowicie skuteczne. No i przyspieszenie jest też całkiem, całkiem. To 70 kilka koni to jest raczej zawsze wystarczająca ilość do przemieszczania się takiego nie sportowego, tylko normalnego. Jest jedna rzecz, której mi brakuje w tym motocyklu i to taka Nielogiczna trochę dla mnie, że wprowadzili tutaj przepustnicę elektroniczną, sterowaną elektronicznie, to gdzie jest tempomat? Czego tutaj nie ma tempomatu? Halo. Mamy wszystko, co trzeba. Wystarczyło tylko tutaj dołożyć guzik. Albo manipulator z innego modelu, nie? Przełączniki. Nie rozumiem. Przecież Tenera w zasadzie teraz jest kompletna. Ma wszystko. Ma dużo lepsze zawieszenie. Ma łączność i tak dalej z telefonami. Można sobie wrzucić tam nawigację, czyli bajery, które są raczej pożądane na rynku. A brakuje tu jednego przycisku dosłownie, nie? I wtedy by był to naprawdę sprzęt do przemierzania bardzo dużych odległości i tak dalej, nie? No właśnie, zobaczcie sobie, jak się zachowuje ta przepustnica na trybie sport. Dobra, tak. A jak zmienimy Explore na Explore, to mamy tutaj no po prostu wyłagodzony ten pierwszy ruch manetki. Dobra, teraz sobie pogadamy trochę o zawieszeniu. Z racji tego, że jedziemy po bardzo dziurawej drodze. Ona na pierwsze wyczucie tego sprzętu jest takie, że on jest twardy. On nie wybiera takich mniejszych rzeczy. To znaczy, wybiera bardzo dobrze, tylko daje nam dość duży feedback, co się dzieje z zawieszeniem. Ale jak wjedziemy w coś większego, to wtedy zawieszenie naprawdę błyszczy. Powiem wam, że on daje nam bardzo mocno do zrozumienia, że jedziemy po nierównym terenie, ale dobrze sobie z tym radzi. Oczywiście ja nie jestem Poltares, także nie będziemy tutaj skakać tym motocyklem ani nic. Ja mówię o takich odczuciach normalnego niesportowca. Normalnego motocyklisty niesportowego, nie?
No i muszę przyznać, że ona jest super wyważona. Mimo że waży te około 200 kg, to mam wrażenie, że jeździ się nią lżej niż taką na przykład Hondą CB500X. Także cóż mogę powiedzieć na koniec? Bardzo, bardzo, bardzo fajny sprzęt. Szczególnie w tym wydaniu właśnie na 25 rok, bo już ma... Wydaje mi się, że wszystkie takie delikatne minusy poprzednich Tenerek są tutaj właśnie wyeliminowane, nie? Więc i zawieszenie jest lepsze i według tych, co się lepiej znają ode mnie, to jest dużo lepsze. Mamy tryby jazdy, to jest fajna rzecz. O, lanie paliwa jest cywilizowane już. Tu mamy więcej miejsca na nogę. Wydaje mi się, że Yamaha zrobiła bardzo dobrą robotę i to nie jest tylko facelifting, ani tylko zmiana owiewek, ale ten motocykl pod względem zawieszenia i tak dalej naprawdę się zmienił, więc jak dla mnie byłby idealny, gdyby miał tutaj jeszcze jeden plastikowy guzik od tempomatu i byłoby perfekcyjnie. Do następnego!